No i podsumowanie. Ja sobie wymyśliłem Tajlandię. Zacznijmy od Tajlandii. Ja sobie wymyśliłem właśnie Bangkok i jakieś rajskie wyspy. Zasadniczo mogłem więcej, no ale prawda jest taka, że na taki okres bądź co bądź krótki, to więcej nie było sensu kombinować. Powiem szczerze, że i tak plan był mega napięty. Tajlandia to w zasadzie był Bangkok, to były wyspy i to był jeden dzień lotu. Zeszło nam tam 7 dni i powiem szczerze, że było to mega intensywne, ani pół dnia, znaczy pół dnia żeśmy spędzili na plaży, żeby leżąc tak i się obijając i w zasadzie jeden wieczór, czy na popołudnie. Jeśli chodzi o Tajlandię, no to tak, ceny nie jest drogo, muszę przyznać, jest dość tanio, chociaż ceny alkoholu mnie jednak trochę, powiem szczerze, zszokowały. Piwo jest drogie tak naprawdę, no dobra, powiedzmy, że to jest 0,66 litra, ale nieraz to piwo i 12 zł kosztuje, nieraz 13, nieraz w okolice, taki standard. Jest w okolicach dychy, nie? Mniej więcej za takie piwo. Co wam powiem, że jest to dość spora cena, moim zdaniem. Woda, co prawda damy w okolicach, nie wiem, tam 6-8 zł, ale po pierwsze nie jest to najlepsza woda, po drugie to nie jest pół litra, nie? Albo na przykład mamy 28% jakiegoś chińskiego wynalazku, więc tak powiem szczerze, że tak ludzie są obzdurali trochę tą Tajlandię na imprezy, ale powiem szczerze, że no, żeby poimprezować sobie w Tajlandii, to jednak trzeba mieć trochę pieniędzy. Za to żarcie zarobi się tanie, 6 zł, 7 zł, bez problemu się najecie. Porcje są duże, jedzenie jest przepyszne, po prostu jest przepyszne. Ja w życiu nie jadłem takiego dobrego jedzenia i w zasadzie mogę ten wyjazd podsumować jednym słowem, był to wyjazd po prostu kulinarny. Myślę, że to było najwięcej, bo po prostu cały czas próbowałem czegoś nowego. Bardzo mi posmakował pad thai i przyznam się szczerze, że mimo że jadłem go kilka razy, to za każdym razem był on inny. Możesz sobie zamówić tak naprawdę pad thaia z owocami morza, ze świnią, z krową, bar. Tak naprawdę każda pani przyrządza go inaczej. Ja się na przykład nasłuchałem, że kurde, na tych wyspach to niedobre jedzenie. Myśmy mieli taką panią, która naprawdę najlepszy pad thai, jaki żeśmy jedli, no to generalnie na tej wyspie i to tutaj nie podlega żadnej dyskusji, no bo żeśmy się do tego zgodzili, że jednak najlepsze jedzenie ta pani po prostu robiła, było przewspaniałe. Jeśli chodzi o Bangkok, naprawdę jest dużo do zwiedzania. Myśmy tam spędzili 3 dni. Myślę, że spokojnie można by było 5 dni tam posiedzieć bez żadnego mniejszego problemu. Trochę jeszcze na przykład się wybrać na rejs, myśmy nie byli. Zobaczę sobie, dobra, nagrywa się. Myśmy na przykład na rejsie nie byli, więc warto sobie takie rzeczy rozważyć. Jest sporo możliwości naprawdę. Myśmy sobie później jechali z Bangkoku pociągiem. Czy to jest dobry pomysł? Wiecie co, powiem wam szczerze tak, że spakujcie się dobrze. Po prostu generalnie AirAsia lata po prostu za śmieszne pieniądze. Generalnie pociąg kosztuje praktycznie tyle samo, co lot. Tylko że tak, nie zawsze to jest dobry pomysł, nie? No bo na przykład z tego, co czytałem, no to na przykład z Kuala Lumpur do Singapuru to zasadniczo nie ma sensu. Myśmy trochę na granicy spędzili, ale jak sobie wyobrazicie, że trzeba do godziny dojechać do granicy, no sorry, na lotnisko, być 2 godziny wcześniej, potem na przykład lot około godziny, czy coś takiego, no to macie już zaraz, żebym nie pomylił, 4, dojazd na lotnisko, plus minus godzina, to macie około 6 godzin, czyli mniej więcej tyle, ile pojechać autobus, nie jechać autobus. U nas jechał trochę dłużej, nie wiem dlaczego, czy akurat myśmy tak trafili, czy co, ciężko to strasznie stwierdzić. Natomiast, no takie wiecie, jak na przykład między wyspami, to ja to zrobiłem dlatego, że ja po prostu lubię jeździć pociągami i pociąg był nocny, fajnie się jechało, sypialny, także na luzaku. Może no co prawda ja się tam wyspałem średnio, nie? Ale nie zarywałem w żaden sposób nocki. Teoretycznie. Ale potem sobie wziąć więcej alkoholu niż ja wziąłem, bo tak to by się wyspał. Także mówię, ceny biletów są porównywalne. Jeśli chodzi o wyspy, no to myśmy byli w sumie po sezonie, bo jest sezon monsunów, więc było tanio, nie? Generalnie ceny noclegów, najdroższy nocleg to chyba żeśmy w Singapurze teraz zapłacili, to było jakieś chyba 33 zł, tak to 20-25 zł. Razy żeśmy więcej nie płacili. To w większości przypadków tak naprawdę były takie skromne, bo skromne, ale dwuosobowe pokoje, przeważnie bez łazienki, chociaż zdarzały się i z łazienką, przeważnie ze śniadaniem, to też jest ciekawe, chociaż generalnie weźcie pod uwagę, że to śniadanie to przeważnie jest tost i dżem. Aczkolwiek zdarzyły nam się na przykład zajebiste w Surat Thani, jest jak się to nazywa, Second Street Hostel, to się chyba nazywa, polecam bardzo, bardzo fajna pani, bardzo pomocna, bardzo sympatyczna, świetny kontakt, no i przede wszystkim zajebiste śniadanie, bo faktycznie takie coś, myśmy tam płacili 150 tych batów, czyli jakieś 17 zł, to myślę, że na takie śniadanie, które tam było, byśmy musieli z 50 batów pewnie wydać, także sam nocleg powiedzmy stówka, czyli jakieś 13 zł. No mega fajnie, wiecie, wszędzie generalnie klimatyzacja, nam się chyba tylko raz zdarzyło, że mieliśmy, zaraz gdzie to w Kuala Lumpur mieliśmy taki hostel raz z wiatrakiem. Tak to było generalnie wszędzie była klimatyzacja, także tego też się nie bójcie. Jak z pogodą? No pogoda generalnie jest zmienna, bo jest to sezon monsunów i pada. Ja tak naprawdę miałem takiego farta, że mnie ani razu nie zlało. Ani razu. Najbliżej to byłem zlania i to faktycznie wyciągnąłem ten płaszcz przeciwdeszczowy, tak żeśmy byli w Cameron Highlands w Malezji i tam generalnie poszliśmy sobie na taki wodospad. No i faktycznie tam zaczęło padać tak dość intensywnie. Nie wiem, z 10 minut może to musiałem wyciągnąć, ale tak generalnie mnie nie zlało, nie? Agę zlało raz, bo poszłem do ogrodów botanicznych.
No to raz gdzieś ją tam ponoć solidnie zlało. Także też bym tego nie demonizował jakoś strasznie. Aczkolwiek radzę sobie dość wnikliwie przeanalizować prognozę pogody, bo po prostu jak nie pojedziecie sobie, możecie sobie zawsze wybrać, nie? Bilet możecie kupić nawet, kurde, dzień wcześniej na samolot i ono będzie kosztować dokładnie tyle samo, co byście kupowali, kurde, nie wiem, 2 tygodnie wcześniej czy miesiąc. Nie, natomiast możecie sobie zdecydować spontanicznie, dlatego że ja tak sprawdzam cały czas, czy mi się bateria nie włącza. Natomiast musicie sobie sprawdzić po prostu, czy jak to wygląda, nie? W prognozie pogody. Te prognozy pogody będą wam codziennie też pokazywały, ale no, przerwało mi na prognozie pogody. Także sobie sprawdźcie, bo mówię, możecie sobie spontanicznie zadecydować. Jak nie pojedziecie sobie na te wyspy, które leżą po stronie tego półwyspu zachodniej, to sobie możecie skoczyć na wschodniej. Zresztą Phuket i Krabi, to ja ogólnie chciałem tego uniknąć, bo tam jest słynne z tego, że generalnie turystów jest mnóstwo. Jest drogo i generalnie żarcie jest niedobre, natomiast myśmy byli na Koh Phangan i powiem szczerze, że rewelacja, kuźwa, zarąbiste. Jest tam też co robić, można sobie pozwiedzać, są wodospady, fajne plaże. Zarąbiste, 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 szczerze polecam, mówię, jak jest trochę mniej ludzi, to na pewno wam się to bardziej spodoba, bo jak widziałem, no, poznaliśmy takiego Hindusa, nie? I on nam codziennie <laughs> praktycznie wysyła zdjęcia, no i pojechał na te Krabi. No to wiecie, to ja sobie siedziałem na plaży przed moim tam bungalowem, za który płaciliśmy 60 zł, nawet nie, co wy, 60 zł, 67 zł za dwie noce, za dwie osoby, żeśmy płacili. Więc generalnie siedzieliśmy sobie tam na plaży przed naszym bungalowem i wyobraźcie sobie, że nie wiem, przez pół dnia przeszło tam z dwie osoby. Na całej plaży generalnie, gdzie wzrokiem sięgniecie, nie było totalnie nikogo, totalnie nikogo. A myśmy trafili, bo była pogoda zajebista, także super. No ceny generalnie, także nam się to udało. Możecie sobie statkiem z Surat Thani popłynąć na wszystkie te wyspy, jakby zachodniego archipelagu, tam jest kurde Samoa i jeszcze Koh Tao, chyba tak się nazywa ta wyspa, już nie pamiętam, ale sobie zobaczcie. Wszystkie ponoć są fajne, można to na przykład na Koh Tao, można sobie popłynąć z Bangkoku, więc jak ktoś ma wadzik mu więcej pieniędzy i nie boi się takiego dłuższego rejsu, to też może rozważyć taką możliwość i myślę, że warto się nad tym też zastanowić, może akurat. Dobra, i to by było jeszcze o Tajlandii. No Bangkok, wiecie, super, nie? Fantastyczne miasto, mi się bardzo podobało. Najlepiej się tam czułem chyba z tych wszystkich miast, a to za chwilę powiem o reszcie. Więc tak, dalej. Malezja. Myśmy do Malezji polecieli sobie z Surat Thani, jest bezpośredni lot do Kuala Lumpur. Zapłaciliśmy za niego stówkę.
No jakieś 100 zł żeśmy zapłacili. Przy czym ciekawostka, pociąg kosztował raptem chyba 20 zł mniej. Generalnie spakujecie się, jak się rozsądnie pakujecie, to się spokojnie zmieścicie do AirAsia w bagażu podręcznym. Tam jest dwa pisy jakby bagażu. Możecie mieć duży i mały, one nie mogą przekraczać 7 kg teoretycznie, ale będę szczery, nikt mi tego nie sprawdzał. No nikt mi tego nie sprawdzał ani razu, ani jednego razu. O, widzę Agę, więc na chwilę sobie przejrzę i będziemy zaraz omawiać. Lotnisko duże jak cholera, ale przestrzenie między tymi gate'ami to są jakieś kpina, nie? I generalnie ludzi tutaj jest nawalone. W każdym razie miało być, powiedzmy, że żeśmy zakończyli podsumowanie Tajlandii. No, zaczęliśmy podsumowanie. No trudno powiedzieć, czy żeśmy skończyli podsumowanie Tajlandii, bo to naprawdę sporo można jeszcze tutaj gadać, ale też nie chcę przedłużać, żeby to nie było jakiś niewiarygodnie długi filmik, tylko bardziej taka wskazówka, żeby sobie na szybko obejrzeć. No, w każdym razie Malezja. Myśmy do tej Malezji polecieli właśnie z Surat Thani, bezpośrednio do Kuala Lumpur, lot jakieś półtorej godziny, cena tego lotu to niecała stówka i zatrzymaliśmy się w Kuala Lumpur. W Malezji były właśnie dwa punkty, to była właśnie stolica, czyli Kuala Lumpur i to było Cameron Highlands. W zasadzie to nie mieliśmy do końca jeszcze pomysłu na tą drugą jakby część, zanim żeśmy tam przylecieli. To się jakby wyklarowało w trakcie. I teraz tak, jeżeli ktoś sobie liczył na to, że ja na przykład tak liczyłem i się poprzeliczyłem, że będzie to zorganizowane w ten sposób, jak generalnie w większości innych krajów Azji, czyli przyjeżdżacie sobie do stolicy i za niewielkie pieniądze jesteście w stanie sobie tam ogarnąć wycieczki, powiedzmy, po jakiejś tam okolicy bliższej lub dalszej. No to niestety jest taka możliwość, ale kosztuje to jakieś horrendalnie duże pieniądze. Przykładowo jeden dzień właśnie takiej przejażdżki do tego Cameron Highlands z bezpośrednio ze stolicy to był koszt jakichś 350 ringów, chyba to się tak nazywa ta waluta, nie mogę tego spamiętać. No, jeden ring to jest jakieś 90 groszy, więc sobie przeliczcie, to jest jakieś ponad 300 zł za jednodniową tego typu wycieczkę. Natomiast bez najmniejszego problemu jesteście w stanie zrobić to na własną rękę, każdy wam powie, jak tam dojechać. No problem jest taki, że była teraz pora deszczowa, myśmy chcieli jeszcze sobie pojechać do Taman Negara, do takiego parku narodowego. Zasadniczo mieliśmy na to 2 dni, mogliśmy poświęcić na to 2 dni, ale żeśmy się po prostu rozmyślili, bo stwierdziliśmy, że jest to dosyć ryzykowne, ze względu na to, że każdy nam to odradzał, ponieważ no jest tam ryzyko, że gdzieś tam pozalewa jakieś drogi, większa ulewa i po prostu się stamtąd nie wydostaniemy. Natomiast W sezonie myślę, że można sobie to zrobić bezproblemowo, możecie to zrobić sami. Także jeżeli chodzi o Malezję, to ja odradzam wszelkiego rodzaju tego typu biura podróży i tak dalej. Na miejscu owszem, bo na miejscu żeśmy sobie wykupili taką objazdówkę po tych najważniejszych punktach tego Cameron Highlands za mniej więcej 50 tych ringów, czyli mniej niż 50 zł. Tam trzeba było jeszcze do takiego Mossy Forest zapłacić dość drogi bilet, bo 30 ringów, ale warto. Zdecydowanie, chociaż myśmy sobie znaleźli też tutaj Mossy Forest, czyli taki mchrzysty las, czy porośnięty mchem las, sami. I gdzieś tam w relacji pisanej myślę, że pokażę, nie będzie na pewno, jak ten las znaleźć, jakbyście chcieli. To też wszelkie informacje, można do mnie pisać zresztą w razie czego, jakby ktoś miał jakieś pytania. Co dalej? No, także ceny na miejscu, przyznam się szczerze tak, jeśli chodzi o jedzenie, to podobnie jak w Tajlandii, generalnie za 6, 7, 8 zł bez problemu się najemy, nie ma najmniejszego problemu. Jedzenie jest tanie, jedzenie jest bardzo smaczne. Generalnie jakoś tak malezyjska kuchnia niczym się specjalnym nie wyróżnia, ale jest dużo knajpek tajskich, dużo knajpek chińskich. W Kuala Lumpur macie też bardzo duży, ponieważ jest tam generalnie duża liczba Hindusów. Jest mnóstwo hinduskich knajp, one też są bardzo tanie, świetne jedzenie, także nie ma problemu, możecie sobie się tam stołować, zależy co kto lubi. Jezu, z malezyjskich rzeczy to, kurde, zapomniałem jak się to daje nazywa, jedno takie próbowałem, takie, że niby typowo malezyjskie, ale w zasadzie to mogłoby być różne, żeby dobrze jakaś wariancja dania tajskiego i nic by to specjalnie nie zmieniło, przypuszczam, tylko jakieś tam nazewnictwo. Także to jest bardzo tanie, to się nie musicie przejmować. Noclegi bardzo podobne ceny jak w Tajlandii, czyli mówię 20-25 zł bez najmniejszego problemu. Za osobę w pokoju dwuosobowym dormy to by były tak jeszcze z 5-7 zł tańsze, czyli w okolicach tam, nie wiem, 10-15 zł za nocleg. Także ekstremalnie tanio. Przejazdy trochę drożej, bo to wychodziło tam pod 30 zł mniej więcej myśmy do Cameron Highlands płacili. Co się wydaje nie tak znowu dużo, ale no tak relatywnie to może nie być aż tak strasznie tanio. Zobaczę, czy się nagrywa. Zerknę sobie. Dobra, ile minut? Żebym też się nie rozpędzał jakoś za bardzo. Także to powiedzmy ceny przyzwoite. Jakbyście chcieli dużo przemieszczać, to też myślę, że jakoś tam nie zbankrutujecie. Chociaż minus jest taki, że odległości tam nie są zbyt duże, więc tutaj może być problem z braniem na przykład nocnych na przykład autobusów, bo się okaże, że albo będziecie wyjeżdżać gdzieś, nie wiem, druga w nocy, albo będziecie przyjeżdżać o 4 rano. Co jedno i drugie bywa dosyć kłopotliwe. No bo to trzeba będzie zrobić przerwę.
Coś tam się boardinguje. Bolonia. <clears throat> No, dobra. I dalej. A, no i oczywiście problem jest jeden, moim zdaniem, jeśli chodzi o Malezję, i to dość duży, no to Malezja to jest muzułmański kraj. Sam w sobie jakoś to nie jest dla mnie wielkim problemem. Natomiast problem jest z tym, że no, ciężko jest z alkoholem. Zasadniczo piwo kupimy. Znaczy, ja w zasadzie może zacznę od tego, że ja zasadniczo nie widziałem żadnego alkoholu wyrobu malezyjskiego, tak naprawdę. Może nie wszystkie przeglądnąłem, może nie do końca w to wniknąłem tak super dokładnie, ale nie znajdziecie czegoś takiego. Mam nadzieję, że może wam się uda, nie? Ale ja nie znalazłem. Piwo to głównie właśnie na przykład Chang jest ten tajlandzki, jakieś chińskie możecie dostać. Co tam jeszcze widziałem? O, Angkor był ten z Kambodży. Nawet widziałem tego z wietnamskim. W każdym razie piwo jest bardzo drogie. To trzeba przyznać, że mniej więcej cena sklepowa i cena knajpowa się w zasadzie praktycznie niczym nie różni. W knajpie to jest około 17 tych ringów, a w sklepie to jest jakieś 15, czyli różnica tam jest powiedzmy złoto 80. Także niewielka. To jest za piwo duże, przeważnie za piwo duże, czyli piwo o objętości 0,66, czyli tam 660 ml. No ale no to wiecie, nie zmienia faktu, że to jest w okolicach 15 zł, czyli już jest sporo więcej niż w Tajlandii. Generalnie wszędzie są też zakazy picia i solidne omandatowania za to, jeżeli ktoś ten zakaz złamie. Ogólnie wiecie, tak naprawdę większość sklepów w ogóle nie sprzedaje alkoholu, tylko trzeba sobie znaleźć specjalne sklepy, które najczęściej prowadzą w ogóle Chińczycy, bo piwo to jeszcze powiedzmy tam w hinduskim sklepie jakieś tam dorwiemy, nie? Ale jeżeli chodzi o jakiś mocniejszy alkohol, no to przeważnie jakieś chińskie sklepy prowadzone przez Chińczyków, no to tam generalnie można kupić sobie jakąś tam wódeczkę, przy czym ona jest też dość sporo droga, bo za jakieś 10 zł zapłacicie za 0,22, coś takiego, nie, nawet to mniej było, 180 ml, coś takiego było, jakieś objętości to jest w okolicach 10 zł.
Znaczy ja mówiłem mamie, że jakiś tam to już przy
To jest w okolicach 10 zł cena takiej butelki. Ogólnie ten alkohol też często nie przekracza tam 35%, 32%, jakieś tam chińskie nalewki ziołowe to nawet mają po 20-22%.
Także do Malezji nie jedźcie sobie imprezować, bo raz, że wiecie, będzie to kosztowało dużo, a dwa, że jak was gdzieś tam złapią nawalonych albo z piwem w ręku, to może to się skończyć poważnymi kłopotami. Ale tak to mówię, ludzie super przyjaźni, wiecie, jak muzułmański kraj to strasznie mili, pomocni i też nie chcą pieniędzy, także wszystko bardzo fajnie. Chętnie zagadują, chętnie rozmawiają z nami. Oczywiście musi tam, wiecie, często pojawia się pytanie, czy jesteście muzułmaninem, czy w ogóle jakie jesteście wyznania, bo oni nie akceptują czegoś takiego, że ktoś jest ateistą. Nie można być ateistą, trzeba w coś wierzyć. <laughs> No, więc ja musiałem trochę nakłamać, żeby powiedzmy jakieś tam z dwie konwersacje pociągnąć, bo jakbym powiedział, że jest, wiecie, że ja generalnie nie wierzę w Boga i takie rzeczy dla mnie to są po prostu pierdoły, no to pewnie ta, wiecie, ta dyskusja by się dosyć w tym momencie, nie dosyć szybko, tylko w tym momencie by się zakończyła. Ja chciałem po prostu pogadać. Co poza tym? No to chyba tyle, nie? Generalnie Malezja fajna, aczkolwiek mówię, no nie pojedziemy sobie tam poimprezować. Czy wrócę? Nie, nie wiem, pewnie na Borneo kiedyś sobie pojadę, bo mi się ta wyspa bardzo podoba i chciałbym zobaczyć te nosacze i powiedzieć do szwogra, żeby polał mnie 50 gram czystej i deł ogórka do tego. No, w każdym razie. Taka dygresja. No i generalnie, także spoko, fajny kraj, fajne, dużo jest do zwiedzania. Myślę, że tam przez dłuższy czas nie da rady się nudzić. Aczkolwiek jakbym miał wybierać z tych dwóch, Tajlandia, Malezja, to jednak bym wybrał zdecydowanie Tajlandię, ponieważ tam też nie sposób się nudzić. Też jest fajnie, też jest ładnie, też jest super, mega, super fajni, przyjaźni ludzie, uśmiechnięci, zadowoleni, zagadują, pozdrawiają. Przy czym no prawda jest taka, że nie ma żadnego problemu z, wiecie, z chodzeniem se, piciem se piwka w Tajlandii, natomiast w Malezji już jest problem. A Kuala Lumpur, miasto jak miasto, tak naprawdę Bangkok mi się najbardziej z tych wszystkich trzech miast dużych, w które żeśmy odwiedzili, podobał, bo jest najbardziej takie swojskie, takie fajne, takie sympatyczne, natomiast Kuala Lumpur jest takie strasznie rozbudowane, tam jest problem w ogóle z przemieszczaniem się piechotą, bo nie sposób, wiecie, możemy pójść z punktu A do punktu B w ten sposób, a w Kuala Lumpur trzeba to zrobić jakoś o tak, nie? Trudno się przemieszczać, jeśli jesteś piechurem. Jeżeli jesteś, wiecie, może jakbym tam pomieszkał z miesiąc, to bym to wszystko załapał, o co tam chodzi. No ale jest ciężko tak naprawdę z przemieszczaniem się po tym mieście i mnie trochę męczyło. Szczególnie, że chyba w Kuala Lumpur żeśmy mieli najwyższe temperatury w ogóle ever na tym wyjeździe i po prostu był taki skwar jeden dzień, to mnie po prostu aż zniszczył, praktycznie było za 40 parę stopni i no ciężko mi było przeżyć ten dzień. No ale go przeżyłem i było fajnie i myślę, że będę go miło wspominał. Natomiast mówię, miasto jest dosyć takie ciężkie, przytłaczające, aczkolwiek też jest tam sporo do zobaczenia.
No, ja tam nie wnikałem jakoś specjalnie, bo woleliśmy sobie posiedzieć jednak w jakichś tam losach, czy w jakichś dżunglach i przede wszystkim Cameron Highlands, no to jeszcze o tym nie wspomniałem, bo bardzo ważne, że jak macie w Kuala Lumpur 40 stopni, to w Cameron Highlands jest na przykład 20-25. Nie, więc jeżeli ktoś by miał ochotę na trochę ucieczki od tych skwarów strasznych, okropnych, to bez najmniejszego problemu może sobie podjechać, zostać tam ze 4 dni i na pewno sobie odetchnie nieco od tego wszystkiego. Dobra, no to może już zakończymy temat Malezji i <clears throat> zróbmy Singapur jeszcze. Jeszcze sprawdzę sobie czas. No to ten filmik coś czuję, że się przedłuży dość mocno. Singapur. Więc tak, to był ostatni punkt jakby naszej wycieczki. Ja to wybrałem ten Singapur dlatego tak naprawdę, że chciałem mieć na koncie kraj numer 60 i kraj numer 60 do końca tego roku udało się. Singapur bardzo się różni od w ogóle jakiejkolwiek Azji, w której byłem, ponieważ generalnie to wygląda jak europejskie miasto. Wiecie, maszerując po niektórych dzielnicach Singapuru, to wydawało mi się, że chodzę sobie po Londynie, na przykład po jakimś Chinatown. Miasto jest niesamowicie ogarnięte, jest po prostu czyściutkie. No, wygląda jak po prostu europejska metropolia. Jest też niesamowicie drogie. Nocleg nam się udało, bo dzięki temu, że trochę tam już sobie wypracowałem zniżek na booking.com, to mieliśmy łóżko w dormie za jakieś chyba 36 zł ze śniadaniem. No ale jakbym nie miał te zniżki, to by to kosztowało mnie dużo, dużo więcej. Znaczy może nie dużo więcej, ale chyba ponad 50 zł by trzeba było zapłacić za to łóżko. Przyznam się szczerze, że to był najtańszy hostel w całym mieście, jaki mi się udało zlokalizować.
I
Na takiej dzielnicy Geylang, nie mylić z Gayland, bynajmniej nie Gayland, bo w Singapurze homoseksualizm jest zakazany i za 2 lata więzienia za jakieś tam homoseksualne czyny można trafić do pierdla.
Byłem ambasadorem dlatego, że było
No. W Malezji zresztą też.
chłopak,
Co dalej?
znają paci czy coś takiego.
Generalnie drogi kraj, jak już mówiłem.
Po prostu
Generalnie żarcie jest dużo droższe.
nie z nimi, ale w ramach grupki
Zasadniczo, żeby się najeść porządnie, trzeba wydać jakieś 15 zł, czyli myślę, że 2 razy więcej niż w Malezji i Tajlandii.
I dlatego zastanawiam się, to jest bardzo fajną bo naprawdę droższy niż to po prostu wolą
Piwo to jest podobny, nie podobny level, wyższy level, bo generalnie mniej więcej 7 dolarów kosztuje, 7, 8, 10 dolarów kosztuje piwo w knajpie.
stronę głowy czy
1 dolar singapurski to jest mniej więcej złoty 2,90, sorry.
ile tam zarabiają.
2,89 chyba to jakoś tak wychodziło, czyli 2,90, także 10 dolarów singapurskich, no to za piwo, no to macie prawie 30 zł, więc dużo.
No, ale chciałem powiedzieć, że
W sklepie sytuacja, tak jak mówiłem, wygląda podobnie i najtańsze piwo, które mi się udało kupić, to było jakieś chińskie okropne piwo, no przyznam się szczerze, było fatalne.
no, ale jest naprawdę chyba, jednak fajnie to.
Jest jak wszystkie na tym wyjeździe, <laughs> no nie ukrywajmy tego.
Co, mamy dwa rowery, komputer serwer, który 2 razy tak,
I kosztowało 2,80 dolara. Tam są jakieś piwa kraftowe, ale wiecie co, powiem szczerze, że się wkurwiłem, bo się okazało, że tam jest coś takiego, że oni generalnie nie dają się tam napiwku, oni po prostu doliczają do wszystkiego 10%.
pracowałem. Temat Winda ściągało tam. Parę dało mi telefon, firma, która lokalnie.
I ja sobie kiedyś znalazłem knajpę, kurczę, patrzę, jakieś o, kraftowe piwo, że coś tam pisze, że kraftowy browar w Singapurze, to sobie myślę, idę, nie?
Stało na drugim końcu świata.
Tak patrzy się cena, 5,90, to sobie myślę, no dobra, no kurde, no za kraftowe piwo w Polsce niekiedy też trzeba dać tyle, ja nie wiem, czy tam Blonde Ale to by tyle kosztował, no ale powiedzmy, że okej, że się na to zgodziłem, nie?
Wtedy ona po prostu non stop kontakt,
No i babka mówi, że o, bo tutaj trzeba jeszcze doliczyć, coś tam, że to będzie kosztować prawie 7.
od sportowych
No to ja sobie myślę, no kuźwa mać, no nie będę tyle płacił, no bo wiecie, tym bardziej, że ja miałem te pieniądze wyliczone dosyć tam na styk i cieszę się, że tego nie wydałem, bo pewnie wczoraj na lotnisku to bym nie miał za co sobie kupić nic do jedzenia.
Organizował miałem bo dość szybko, ale później nie entuzjasta, chociaż oni też faktycznie bardzo ważne są bo terrorystyczne, nie?
Natomiast no dlatego jest, wiecie, bardzo drogo. W sklepach jest drogo, jakieś takie pierdoły, nie? Nawet, nie wiem, głupi jakiś rogalik 7 Days, nie?
Mówię, że no znaczy chyba albo mówi, no to historia ma 5 lat.
W Malezji to kosztowało powiedzmy złotówkę, a tutaj dolar 40, nie? No to kuźwa,
Jeśli ja to byłem już teraz, ale teraz troszkę wracam do ten marketing, dlatego że teraz już sami wydałem pomysł, wydałem na to, żeby prowadzić takie wieloletnie badanie, w którym można zostawić nauce i osiągnięcia zawodowe, gdzie przede wszystkim zajęcia i jeszcze zorganizować kontrolną, która robiła próbkę społeczeństwa z pozostałych no, ale to jest taka marketingowa, dlatego że ona była dosyć ona takiej ceny, a nie
nie wiem, jakieś no nieważne. Także sporo to kosztowało i no i tak nie do końca, wiecie, no fajne miasto, nie? Mi się bardzo podobało i dużo jest tam do zwiedzania. Myślę, że myśmy byli tam, poświęciliśmy 2 dni na zwiedzanie, takie naprawdę pełne 2 dni. Byliśmy w oceanarium i złaziliśmy większość miasta, zostało nam chyba tylko Little India, ogród zoologiczny i ogród botaniczny, gdzie żeśmy nie byli. 4 dni na spokojnie by można było to miasto zwiedzić. No i co? No i generalnie bezpośrednie loty lotem są do Singapuru, więc jakby ktoś chciał zobaczyć, to myślę, że no problem. No. I chyba to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie jakieś takie krótkie tego wyjazdu.
na przykład, no ale na przykład to trzeba byłoby zobaczyć.
Myślę, że więcej będzie napisane na stronie i jak coś, to zapraszam. I do następnego.